Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj Was zapraszam do kuchni Parrot Planet i porozmawiamy sobie o najczęstszych błędach żywieniowych, jakie popełniają papuziarze. Serdecznie zapraszam! Pierwszy podstawowy błąd, jaki jest popełniany przez znaczną część papuziarzy, to niestety zbyt duża ilość nasion w diecie. Kiedy kupujemy mieszankę nasion, karmy podstawowe tak zwane, to wcale nie oznacza, że ta karma, ta mieszanka ma być ciągle, cały czas w nieograniczonych ilościach dostępna dla papugi, ponieważ wtedy jest dużo ciężej przekonać papugę do innych pokarmów, takich jak warzywa, zielonki, zioła, owoce i tak dalej. Także pierwszy błąd to niestety przesadne wręcz czasami ilości nasion w diecie, często też suchych, niekiełkowanych. Drugi podstawowy błąd to niestety brak różnorodności w papuziej diecie, co często oznacza, że papuga przez większość swojego czasu zjada kilka produktów, na przykład jabłko, marchewkę. Te są podawane najczęściej. Niestety taki brak różnorodności sprawia, że bardzo szybko może dojść do różnego rodzaju niedoborów witamin, składników mineralnych, mikro czy makroelementów. Żeby zapewnić zdrowie naszym pierzastym, musimy podawać różnorodne posiłki zawierające warzywa, owoce, zielonki, zioła, kwiaty. To wszystko jest niezwykle ważne, żeby nasze zwierzę tak naprawdę dostawało ogrom różnego rodzaju witamin, białek, składników odżywczych, których niestety bardzo często wiele papug w niewoli nie dostaje. Trzeci podstawowy błąd żywieniowy papuziarzy to niestety podawanie pokarmów ludzkich naszym pierzastym, a więc różnego rodzaju podkradanie ziemniaczków, kotleta, frytek i tak dalej. I niestety, ale takie pokarmy <laughs> są najczęściej solone, przyprawione, a sól w dużych ilościach może naszym pierzastym szkodzić. Dlatego też podawanie takich pokarmów jest wysoce niezalecane. Tym bardziej, jeżeli mamy na przykład mniejsze gatunki papug, tak jak nimfy czy faliste, które dość często podkradają takie pokarmy swoim opiekunom. Papuzia wątroba i papuzie nerki są niezwykle delikatne, dlatego też nie możemy obciążać ich solonymi pokarmami, ani w ogóle pokarmami, które są przeznaczone do spożycia dla ludzi. Czwarty podstawowy błąd to przekarmianie papug. Mam tutaj taką zwykłą, standardową wręcz miseczkę, którą um, mam zapełnione dość całkiem mocno. I teraz coś takiego spotykam najczęściej na konsultacjach behawioralnych, kiedy proszę o zdjęcia posiłków. Co możemy tutaj zauważyć, jest to miska i ilość ziarna, która tak naprawdę wystarczy na moje sześć ptaków na dzień. Co niestety w większości domów wygląda tak, że taka jedna miseczka jest dostępna dla jednej papugi. Także ilość podawanego pokarmu jest niezwykle ważna i nie tylko ze względów zdrowotnych papuzich, ale też ze względu na przykład na zmiany hormonalne, ponieważ stały dostęp do pokarmów, które są wysokotłuszczowe, a przy okazji wysokokaloryczne, promuje nam zachowania hormonalne, z czym wiele opiekunów niestety ma duży problem. Dlatego jeżeli nie chcesz promować zachowań hormonalnych, to zmniejsz ilość pokarmu podawanego swojej papudze. Cała Pełna miska, która często jest niestety w klatce papugi, gdzie papuga ma bardzo mało przestrzeni, w której mogłaby przejawiać jakąkolwiek aktywność fizyczną, może też się skończyć problemami ze stłuszczeniem wątroby, z nadwagą i innymi chorobami, które mogą mieć związek właśnie z otyłością. Także ilość pokarmu jest niezwykle ważna. Piąty najczęstszy błąd to niestety brak możliwości żerowania. Papugi spędzają ogrom czasu na żerowaniu w naturze. Niestety w niewoli bardzo wiele papug nie ma możliwości przejawiania tego naturalnego dla nich zachowania. Żerowanie jest niezwykle ważne i może nam pomóc w wielu problemach behawioralnych. Jeżeli spotykamy się z hormonami, z agresją, z krzykiem, tak naprawdę żerowanie jest pierwszym krokiem do tego, żeby te zachowania delikatnie unormować. Oczywiście terapia jest tutaj wskazana, ale to dzięki żerowaniu tak naprawdę możemy pomóc papudze z tymi zachowaniami, zanim jeszcze udamy się na konsultację behawioralną. Szósty, najczęstszy błąd papuziarzy dotyczący żywienia to ignorowanie potrzeb gatunkowych. Różne gatunki papug mogą mieć nieznaczne różnice w diecie. Na przykład amazonki bardzo często potrzebują większej ilości witaminy A, żako zaś potrzebuje większej ilości wapnia. Jeżeli mamy ary, musimy skupić się też na podawaniu zdrowych orzechów, oczywiście w odpowiedniej ilości. A jeżeli mamy nektarojady, to podawanie ziaren jest wysoce niewskazane. Także gatunek również jest istotny i bardzo często ludzie o tym zapominają. To było sześć podstawowych <laughs> To było sześć najczęstszych błędów żywieniowych, jakie popełniają papuziarze. Czy popełniasz jakiś z nich? Jeżeli tak, to koniecznie to zmień. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji dotyczących papuziej diety, serdecznie Cię odsyłam do mojej książki Papuzia Kuchnia hashtag szama, gdzie znajdziesz wiele informacji na temat warzyw, roślin, owoców, kwiatów, naparów i tak dalej, które możesz podawać swoim pierzastym. Jeżeli zaś szukasz inspiracji na papuzie posiłki, to serdecznie odsyłam do grupy Papuziarze Projekt Ptasia Edukacja, gdzie pod hashtagiem szama znajdziecie różnego rodzaju pomysły i inspiracje, jak żywić swoich pierzastych przyjaciół. Jeżeli zaś jesteś bardzo dociekliwy bądź dociekliwa, to serdecznie Cię też odsyłam na mojego bloga Master of Parrot Disaster, gdzie znajdziesz wpisy również dotyczące żywienia papug. Chociaż głównie skupiam się na behawiorze, to również o żywieniu da się tam co nieco poczytać. To by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja Wam życzę udanego weekendu, tudzież tygodnia i do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!